Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Niedowiarstwo Tomasza bardziej pomogło nam niż wiara apostołów, mówi święty Grzegorz Wielki. Tomasz Didymus, apostoł, którego wspominamy w dzisiejszej liturgii Kościoła, jak mówi o nim święty Augustyn. Dzięki temu, że dotknął człowieka, uwierzył w Boga. Miał przydomek bliźniak. Ewangelia Święta wspomina o nim aż dwa razy. Pierwszy raz, kiedy nasz Pan Jezus Chrystus szedł wskrzesić Łazarza. Wówczas tenże apostoł miał powiedzieć, że jest nawet gotów na śmierć z Chrystusem. A drugi moment to jest właśnie dzisiejsza Ewangelia. Myślicie, że przypadkowo nie było akurat tego apostoła pośród pozostałych apostołów? Dzisiejsza Ewangelia zawiera takie następujące dogmatyczne prawdy wiary. Chrystus zmartwychwstały ukazuje się w swoim Kościele w niedzielę. Dlaczego twierdzę, że ukazuje się w Kościele? Ponieważ odpowiada nam na to pytanie dzisiejsza lekcja. Zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym sam Chrystus Jezus. Kościół jest apostolski, to znaczy posłany na cały świat, co jest także jego znamieniem katolickości, czyli powszechności, a także Kościół jest apostolski, ponieważ wywodzi się od samych apostołów. Chrystus swój Kościół zbudował na apostołach. Zatem zmartwychwstały Pan Jezus, który ukazuje się właśnie w Dzień Pański pośród apostołów, możemy go właśnie spotkać także i w Kościele w niedzielę. To jest do tego nawiązujące pierwsze znamię dzisiejszej Ewangelii. Drugie znamię dzisiejszej Ewangelii. Chrystus po zmartwychwstaniu przenika drzwi do wieczernika i ukazuje się apostołom. Święty Grzegorz Wielki nawiązuje tutaj w tym momencie do dogmatu o wiecznym dziewictwie Najświętszej Maryi Panny. Bo skoro Chrystus mógł przeniknąć przez drzwi i ich nie otworzyć i się znaleźć właśnie w gronie apostolskim, to tak samo mógł przeniknąć łono swojej matki i zostawić ją także wieczną dziewicą. No i właśnie takie trzecie znamienie dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus posiada ciało po swoim zmartwychwstaniu. Jest to dokładnie to samo ciało, w którym żył, ale nie jest ono w takim samym stanie, w jakim był podczas swoich doczesnych dni, ponieważ to ciało nie jest ograniczone miejscem, czasem czy jakąkolwiek materią. A dlaczego w ogóle Pan Jezus zostawił na swoim ciele rany w dzisiejszej Ewangelii? Także możemy się dowiedzieć, że Tomasz, kiedy wreszcie przyszedł do grona apostolskiego, Pan Jezus się ukazał właśnie 8 dni po tym wydarzeniu wcześniejszym, gdzie Tomasz sam nie chciał uwierzyć, że Pan Jezus zmartwychwstał. No to ojcowie Kościoła wyjaśniają to w sposób następujący. Po pierwsze, żeby przypomnieć Bogu Ojcu cenę ofiary Chrystusa, bo przecież Chrystus się wstawia za nami przed Ojcem Niebieskim, tak o tym mówi Apokalipsa, a także mówi o tym pierwszy list świętego Jana, że mamy potężnego wstawiennika przed Ojcem, Chrystusa Jezusa, nawet gdybyśmy zgrzeszyli, On się będzie za nami wstawiał. Czyli Chrystus będzie ukazywał Ojcu cenę naszego odkupienia pod postacią swoich ran, a także jest to znamieniem tego, że zawsze będzie On otwarty na każdego grzesznika, że Jego ręce są otwarte na tego, który chce do Niego przyjść, a On go precz nie odrzuci, jak sam o tym mówi w świętej Ewangelii. Ale także, jak się okazało na płaszczyźnie dzisiejszych czytań mszalnych, były te rany po to, aby Tomasz mógł uwierzyć.
Zobaczmy, że Tomasz przychodzi 8 dni po tym wspomnianym pierwszym ukazaniu się Chrystusa w wieczerniku apostołom. Liczba 8 oznacza nowe stworzenie. W Chrystusie przez chrzest jesteśmy nowym stworzeniem. Czyli także to jest eschatologiczna liczba 8, ósmy dzień, kiedy to jest to także pierwszy dzień tygodnia i ostatni dzień tygodnia. Ponieważ wszystko Bóg zaczął stwarzać w niedzielę, czyli w ten pierwszy dzień tygodnia, a także dopełniło się całe stworzenie, także można powiedzieć, że odnowiło się ono w Chrystusie właśnie tego ósmego dnia, który jest zarówno pierwszym, jak i ostatnim dniem. Czyli Chrystus także jest alfą i omegą, wszystko przez Chrystusa zostało stworzone i w Chrystusie także jest odnowione, o czym także mówi w późniejszych rozdziałach listu do Efezjan święty Paweł Apostoł. A także zobaczmy, mimo tego, że Tomasz dotyka Pana Jezusa, czyli jego ciało nie jest jakimś takim ciałem czysto duchowym, jest to ciało także i materialne, posiadające w sobie ludzką, uwielbioną naturę, będącą także obrazem naszych ciał, które kiedy będą zbawione po sądzie ostatecznym, także kiedy dusza nasza połączy się z ciałem, będą uwielbione i podobne do ciała Zbawiciela. Wówczas Tomasz, mimo tego, iż widzi człowieka, mówi święty Grzegorz Wielki, wyznaje Boga, Pan mój i Bóg mój. A Chrystus się nie zapiera. Nie, ja nie jestem Bogiem. Co jest także znamieniem tego, że jest On prawdziwym Bogiem wszechmogącym, mówi: Tomaszu, uwierzyłeś, bo mnie zobaczyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli mnie. Dlaczego Pan Jezus nie został z nami w sposób widzialny? Ponieważ gdybyśmy widzieli Pana Jezusa, nie musielibyśmy w Niego wierzyć. A wiara jest zasługą na niebo, niezbędną zasługą, dodajmy do tego. Zatem nie moglibyśmy zbierać sobie zasług na niebo. A po drugie, gdyby Pan Jezus nie odszedł do swojego Ojca, nie zesłałby na nas Ducha Świętego, który jest duszą Kościoła, ożywiającą cały Kościół, który to Duch Święty, jak mówi prorok Izajasz, daje poszczególne dary. A właśnie z tych darów Ducha Świętego korzystali apostołowie po samym zesłaniu Ducha Świętego i szli na cały świat, tak jak święty Tomasz poszedł tam do Indii, chociaż Medów i Partów także po drodze ewangelizował i dawali oni świadectwo wiary poprzez swój święty przykład, poprzez swoje nauczanie, odwagę i właśnie dary tego Ducha Świętego, które prowadziły bardzo wielu ludzi do nawrócenia. Zatem Duch Pański, mówi Izajasz, oświeca niebiosa, przyozdabia niebiosa. Właśnie apostołowie są przedstawieni jako te gwiazdy w 12 rozdziale Apokalipsy. Co ciekawe, właśnie tymi 12 gwiazdami jest ukoronowana niewiasta, czyli Maryja jako matka Kościoła, bądź właśnie Kościół, który jest apostolski. Dwie interpretacje Apokalipsy. Zatem zobaczcie, że gwiazdy nie dają swojego własnego światła, bo go nie mają. Gwiazdy odbijają światło od słońca. Chrystus jest źródłem tego światła, czyli takim słońcem, który dał swoje światło, swoje łaski, swojego Ducha Świętego tymże gwiazdom, którymi są apostołowie i ich następcy, którzy potem mają oświecać całą ociemniałą ludzkość, czyli tych wszystkich, którzy tkwią w mrokach pogaństwa, bądź bardziej przenosząc to na dzisiejsze nasze czasy, w mrokach neopogaństwa, laicyzmu, odrzucenia Kościoła, walki z krzyżem, a także dają światło tym zagubionym heretykom, którym się wydaje, że mają światło, ale to światło co jest co najwyżej takim światłem z komórki. Komórka się rozładuje i pozostają oni w ciemnocie, a jednak te gwiazdy cały czas świecą.
Zatem Duch Święty wybrał świętego Tomasza do tego, żeby poszedł do Indii, złożył świadectwo prawdzie i w tymże kraju został także przez to, że ówczesnemu księciu indyjskiemu nie spodobało się to, że bardzo wielu ludzi się nawracało, zabity przez to, że został on po prostu przeszyty strzałami. Wiara Tomasza nie opierała się na tym, że on po prostu tak jak pozostali apostołowie uwierzył, że Pan Jezus zmartwychwstał, ale jego wiara opierała się już na pewności. Mimo tego, iż on Boga nie widział, bo boskiej natury nikt nie może na tym świecie zobaczyć, to jednak w Chrystusie, który ukazał mu się jako człowiek, ujrzał on także Boga. Zobaczmy, że list do Hebrajczyków mówi nam w 11 rozdziale o tym: wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, ale w których przez nią już uczestniczymy. Czyli dzięki temu, że mamy świadectwo Tomasza, to nie mamy tylko taki ustny dowód tego, że apostołowie widzieli Pana Jezusa, ale mamy także dowód tego, że ktoś go mógł dotknąć po zmartwychwstaniu, że on spożywał nawet z uczniami swoimi pokarm po zmartwychwstaniu. Nie była to żadna iluzja, tak jak mieliśmy to chociażby w Starym Testamencie, jak się tam objawił chociażby anioł Rafał Tobiaszowi, ale jest to prawdziwa rzeczywistość tego, że mimo tego, iż Chrystus nie musiał nic spożywać po zmartwychwstaniu, to chciał nam dać ten dowód, że On rzeczywiście żyje. Oby przekaz zmartwychwstałego Chrystusa, którym zawsze będzie miłość i prawda, która pozostanie w nienawiści u tego świata, a za którą to nawet będziemy musieli czasami ponieść najwyższą cenę, tak jak apostołowie. Ale musimy być apostołami swoich własnych czasów. Niechaj pocieszają nas słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nikt nie ma większej miłości niżeli ta, jeżeli ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Już was nie nazywam sługami, lecz nazywam was przyjaciółmi, albowiem sługa nie wie, co czyni jego Pan, a ja wszystko wam oznajmiłem. A więc to od nas zależy, czy chcemy dalej, jak ci poganie, do których był posłany święty Tomasz, tkwić w mrokach i ciemności kłamstwa, neopogaństwa, w królestwie szataństwa, nienawiści i złudy, czy jednak przy pomocy łaski Bożej chcemy jaśnieć jak te gwiazdy na firmamencie nieba, jak o tym poucza nas prorok Izajasz. Możemy stać się jedną z tych gwiazd, jeżeli staniemy się jednym z apostołów Chrystusa. Przez co? Przez to, że będziemy tak jak oni odbijać światło wiary katolickiej, która zakorzeniona jest w prawdzie i miłości, a która jest największym głosem sprzeciwu wobec tego świata.